Cześć moi drodzy, witam was na kanale. Właśnie zaczęły w Norwegii Loppemarkety, ja jestem właśnie w Oslo. Wybrałem się na jeden Loppemarked. W poszukiwaniu oczywiście gier, mam nadzieję, że uda się coś fajnego znaleźć. Dzisiaj są dwa, zobaczę, może uda mi się być na tych dwóch. No teraz sobie troszkę pochodzę, zobaczycie, jak to wygląda tutaj. Sami sobie zobaczcie, trochę ludzi jest, więc nie pozostaje mi nic innego, jak wyruszyć na łowy. Więc trzymajcie kciuki, więc zaczynamy. Ja już jestem po jednym Loppemarkecie. Idę sobie teraz tutaj do second handu. Odwiedzę sobie, zobaczymy, może uda się coś fajnego kupić. Na Loppemarkecie jednym udało mi się kupić kilka gier, ale to wam już pokażę na kanale. I zobaczymy, może tutaj jeszcze coś uda mi się znaleźć, więc zobaczymy. Polowanie na gry dalej trwa, więc wejdę sobie do środka i zobaczymy, co uda mi się dokładnie znaleźć, więc idę, wchodzę, zaczynamy. Polowanie na gry. Moi drodzy, zaczynamy. Wchodzimy tutaj do second handu. Dzisiaj piękna jest pogoda, więc wejdziemy sobie, zobaczymy, co się uda znaleźć. Idziemy, zobaczymy na gry. Dawno mnie tutaj nie było. Zobaczymy, może się uda coś znaleźć. No, już widzę, że jest kiepsko. Nie ma gier. Zobaczcie, pusto.
Jak sami widzicie, pusto. Xbox, PlayStation. Jedna gra tylko, Kinect Adventures. To wszystko. Więc w tym second handzie nie ma nic. Ale zobaczymy, pojadę do drugiego. Może uda się coś więcej znaleźć. Więc no, sami zobaczcie, dużo filmów na DVD i na Blu-raya, więc Predator 2, dobry film. I to by było tutaj na tyle. Zobaczymy, może sobie tutaj są płyty CD, jak sami widzicie. No i tutaj jakieś winyle, więc coś dla miłośników winyli, jeżeli lubicie, więc to jest to. No i tutaj oczywiście jakieś lampy, no jakieś oczywiście telewizory, więc Samsunga telewizor możecie zobaczyć. Witam Was. 250 koron. Chyba 40 cali. No to jakieś głośniki są oczywiście. Możecie zobaczyć jakieś antyki. A tu też jakiś telewizor oczywiście. Grundiga. Wzmacniacz. O i tu też jakieś antyki. Sami zobaczcie sobie. Stara maszyna do pisania. Więc jeśli ktoś tak się tymi rzeczami się interesuje, jak najbardziej znajdzie coś dla siebie tutaj. No i to oczywiście już tutaj raczej nic nie znajdę, więc jadę do następnego second handu. Zobaczymy. Tutaj jeszcze jakieś filmy na VHS-a. Dobra, moi drodzy, to nic. Ja będę właśnie sobie jechał do drugiego second handu, więc możecie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Więc to wszystko. Zaraz będę wchodził do drugiego second handu i zobaczymy, co się uda znaleźć. Więc wchodzę do środka.
No i to by były wszystkie gry, które tutaj są. Nie ma ich za wiele, jak sami widzicie, moi drodzy. Większość to są filmy na DVD i Blu-ray. To jest naprawdę tego bardzo dużo. Sami sobie zobaczcie. No ale niestety gier nie ma. No ale w sumie udało mi się kupić coś na Loppemarkecie, więc cieszy mnie to. No i tu widzę, że fajna kolekcja Blade'a, trylogia. Fajnie sobie to wygląda. Tu mamy House of Cards, oczywiście nie otwierane jeszcze, za 80 koron, więc jakieś 30 zł chyba wszystkie sezony. Tutaj też bardzo fajne wydanie Indiana Jones na DVD, na czterech płytach. Też bardzo fajnie sobie to wygląda. Tutaj też bardzo ładne wydanie. Zobaczcie. The Pacific. No ale gier nie ma, więc to by było tutaj to wszystko. Oczywiście płyty CD, jeżeli ktoś się muzyką interesuje, zawsze coś znajdzie dla siebie, więc też można coś fajnego wybrać. Płyty CD są po 10 koron, więc liczymy, że jakieś 4 zł. Ok, to jest wszystko tutaj w tym second handzie, moi drodzy. Właśnie idę teraz do ostatniego sklepu. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że w tym ostatnim sklepie teraz uda mi się coś znaleźć. Za chwilę wejdę do środka, zobaczymy, co tam się kryje. Więc wchodzimy do środka, zaczynamy. I tu jest właśnie ten sklep. I wchodzimy do środka. Hi, hi.
No i zobaczymy, co tam się uda. Turbo. God of War.
75 da. Trenger du pose?
Trenger ikke det, takk.
På siden her.
Takk.
Det kommer det.
FIFA 20, Mass Effect, o tutaj coś może fajnego, Monkey Island, co tu mamy, Tales. To jest chyba jakiś film albo gra, zobaczymy. Mass Effecty, Lary, Indiana Jones, James Bond, Sunset Overdrive. Dobra gierka, fajna, polecam. Na Xboxa One, fajny ekskluzyw. Ok, tutaj to jest to wszystko. Więc tutaj mamy Monkey Island. Co tutaj dalej mamy? Tutaj gry pecetowe.
Baldur's Gate dwójeczka. Dobra giera. Też. Doom oczywiście też dobra gra. I tutaj Medal of Honor też 10 lat anniversary. Przejdziemy dalej.
Det var jo litt rundt sånn at.
Ja.
Cześć moi drodzy, witam Was na kanale. Na krótkim podsumowaniu, co udało mi się znaleźć na norweskim Loppemarkecie. No i w sumie byłem jeszcze w trzech second handach z grami. No powiem Wam szczerze, coraz ciężej jest znaleźć gry retro w Norwegii. Myślę, że więcej bym może znalazł w Polsce. No ale przejdę sobie do podsumowania. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu, tutaj oglądaliście cały film. Więc zacznę sobie od pierwszej gry, a to jest dokładnie pierwsza gra, to jest Kinect Sport Rivals, gra na Kinecta. Oczywiście to są dyscypliny sportowe, chyba dokładnie 6, więc Sport Rivals ląduje do kolekcji. Nie będę każdej omawiał z rzędu, więc tylko będę je pokazywał, co jest co. Więc tu jest kolejna gra, Minecraft Xbox One Edition, edycja na Xboxa One'a, więc Minecraft jak najbardziej też ląduje do kolekcji. No i tutaj kolejna gra, Time Splitters 2, FPS-ik, fajna gra, sami zobaczcie, dobre oceny dostała. Mam tą grę w swojej kolekcji, ale na wersji klasycznej, więc cieszy mnie to, że właśnie ta edycja ląduje do kolekcji, więc bardzo fajnie. To jest właśnie to, Time Splitters 2. I kolejna gra to jest Star Wars Obi-Wan. Proszę bardzo, też dobry tytuł. Chyba ekskluzyw na Xboxa Classica, więc nie było tego wydane na PlayStation 2, więc mega dobry też wyryw. I kolejna gra, też kolejny FPS-ik, shooterek, to jest Turok Evolution. Proszę bardzo, też dobry tytuł, bardzo, bardzo też dobra gra. I kolejny tytuł to już jest James Bond 007, Agent Under Fire. Też sporo tych gier właśnie na Xboxa Classica wychodziło z James Bondem, więc też bardzo fajnie.
I tutaj kolejna gra, już wyścigi, projekt Gotham Racing, proszę bardzo, pierwsza część, Xbox One, Exclusive, Only On, więc też bardzo dobre, dobre wyścigi, bardzo, bardzo dobra gra, więc cieszy mnie to. I tu kolejny tytuł, też Star Wars, to jest epizod trzeci, Revenge of the Sith. I to jest właśnie ta gra. Proszę bardzo. Wszystkie gry są w bardzo dobrym stanie, mają instrukcje, manuale, więc cieszy mnie to. I za te wszystkie gry tutaj, które widzicie, na Xboxa One i Xboxa Classica zapłaciłem dokładnie 250 koron, tak, 250 koron, 90 zł, więc myślę, że bardzo dobra cena za te 8 gier, więc myślę, że wyryw ok. No i w kolejnym już później second handzie nie było żadnych gier, mam nadzieję, że widzieliście na filmie. A kupiłem sobie film na DVD, a to dokładnie jest Blade Trylogia. Bardzo fajne wydanie, sami sobie zobaczcie, za 30 koron, dokładnie 11 zł na polskie. Szkoda było nie wziąć, więc wziąłem. Jak najbardziej lubię Blade'a. No i tutaj Wam pokażę w środku, tak to się prezentuje. Trzy dokładnie filmy na DVD, więc Blade, no po angielsku, ale nie przeszkadza. Fajne i tak wydanie, więc warto mieć. Więc to jest Blade. No i tutaj już kolejny second hand był ostatni. Tam było trochę gier, nawet fajne ceny. Mogliście tam zobaczyć na filmie, tam był Monkey Island Tales. No ale niestety tam za 30 koron była ta gra, ale nie było w środku płyty, więc nie wziąłem w sumie tego pustego opakowania. No ale pokażę Wam teraz gry, które udało mi się kupić, a to jest dokładnie James Norris Hollywood Crime na Nintendo 3DS-a za 80 koron. Myślę, że fajna gra, chyba cena też ok. Tutaj mam jakieś 140 jakieś puzli, jakieś do rozwiązania, jakieś zagadki, więc może być ciekawy tytuł. Więc to jest to. No i tutaj jeszcze kolejna gra od Dreams Work Turbo na podstawie właśnie filmu animowanego. No oczywiście też 80 koron. Myślę, że cena ok. Tutaj w środku też jest nawet jest cartridge i jest też manualek, więc bardzo fajnie. A na 3DS-a no już też jest ciężko dostać gry, więc bierze się co jest, można powiedzieć, więc to jest to Turbo.
Więc też myślę, że spoko cena jak najbardziej. No i tutaj już kolejny tytuł, to już jest gra na PlayStation 3, to jest Soul Calibur 4 od Namco. Proszę bardzo. Też 80 koron. Myślę, że cena też jak najbardziej ok, chyba tam jest 30 czy coś koło 35 zł max, więc cena jak najbardziej dobra. Więc to są wszystkie moje zdobycze tutaj właśnie z tych norweskiego Loppemarketu i z tych second handów. Nie najgorzej, jak najbardziej cieszy mnie to, więc zachęcam Was oczywiście do komentowania, do lajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, co myślicie o tych zakupach, o tym właśnie wyjściu, czy jak najbardziej fajne, fajne gry, więc zachęcam Was oczywiście do tego tutaj komentowania, jak najbardziej dla zasięgu tego kanału. Więc dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie kanał. I co? I widzimy się w następnym filmie, pewnie zakupy growe, może zrobię jeszcze jakieś inne polowanie na gry, więc zachęcam Was oczywiście do oglądania, do śledzenia kanału, więc życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, cześć!